69 tits 69 XD. Brzmi jak dobry gracz Hive Jumpa. Cóż, chciałoby się powiedzieć oczywiście, aczkolwiek niestety powiem nie. Witajcie, z tej strony Precyl, a to, moi drodzy, jest Hive Jump. Pikselowa strzelanka platformowa, można by tak szczerze powiedzieć, bo to coś na takiej zasadzie jest, do której otrzymałem kodzik. Nie wiem szczerze, na czym tutaj dokładnie mam się skupić. Ogółem chodzimy, strzelamy, trochę jak te stare takie, kurcze, kontry i jakoś jeszcze Metal Slug właśnie, Metal Slugi, coś mniej więcej na tej zasadzie, z tym, że tutaj strzelamy chyba do obcych. Tak więc może wam się spodobać. Ja szczerze, jak grałem na streamie, fajnie się w to grało, tylko straszny nieogar był, bo jakieś dziwne tryby odpalaliśmy, gdyż single player był niedostępny. Tak więc cóż, wydaje mi się, że chyba warty tytuł nawet do zobaczenia, więc co jest grane, dziękuję, odpalamy, tylko jeszcze sobie tutaj ogarnę. A, Boże, wczytywanie będzie naprawdę? Shit. No to nie, to return to menu, jeszcze jedno tylko zrobię. Dobra, powiedzmy, że już będzie idealnie wszystko ogarnięte. Nawet gdyby nie było, to teraz już musi być. Cóż, po polsku chyba gry nie ma, więc niestety trudno. Ale jednak jakieś arcade albo challenge sobie próbowałem zrobić i to było strasznie cholera trudne. Aczkolwiek gra już miała swoją premierę 18 bodajże? Ja mogłem grać w nią wcześniej, pamiętam, że właśnie grałem. Ale tak, no kurczę, ma już kampanię odblokowaną, chciałem zobaczyć, jak to wygląda, bo całkiem fajnie się w to przyjemnie grało. Rank 1, easy, medium, hard, impossible. To są chyba... Cóż... Wydaje mi się, że to są rankingi, które nam się odblokują po przejściu danego poziomu, czyli na przykład po przejściu na easy będziemy mieć medium, będziemy mieć hard i impossible. Impossible, o. Protect Ageria 4. Początkowa kampania. <laughs> Jump Corps. <laughs> Aha, czyli tylko Jump Corpsy, czyli my możemy powstrzymać inwazję obcych na Agria? Protect Agria 4, no to dobra. Rank 1 easy, lecimy, zobaczymy. O! Fall damage? What, coś tam, coś tam. Znaczy tutaj pewnie, znaczy dobra, za chwilę wam to wyjaśnię. Gdyż tak, mamy na sobie taki chyba kombinezon, czy coś w tym rodzaju, albo plecak, który sprawia, że po prostu nie otrzymujemy obrażeń od upadku i możemy latać i strzelamy, więc dobra. Captain Hirose. The notice has...
Nie wiem, jakieś The Dauntlessy has entered high orbit. Jakąś wysoką orbitę się dostali. Qualia, status report, please. Poproszę o jakiś raport, Qualia. Core World. Centrum, znaczy to jest rdzeń świata albo centrum. I teraz nie wiem, jak sobie to tłumaczyć, szczerze mówiąc. Human Population, o Jezu, 5,5 biliona. Refuge, Population 1 billion. A to są ci. Kurczę, jak się zwało takich ziomków? Cholera, nie pamiętam. Imigranci, czy jakoś tak, szczerze mówiąc. Nie wiem, coś w ten deseń. Bawię się cały czas znowu mikrofonem. Dobra. Nie wiem. <laughs> Nie, serio, za bardzo mi się tego tłumaczyć nie chce. A coś o tym, że... Dobra, nieważne. Jezus, jakieś hemisfery, Boże, co to ma być? Mój angielski umiera. Towards Human Population Center. Aha, coś się rozprzestrzenia, znaczy, że dotarło do jakiejś hemisfery i zaczynają się rozprzestrzeniać pomiędzy ludzką populacją, czy tam miastami, jakoś tak. If the alien infestation is left unchecked, human can... Aha, czyli że ten kataklizm dotknie biliard ludzi, jeżeli się rozprzestrzenią. And it's... To jest nasze zadanie, żeby upewnić się, że to się nie wydarzy. And see why we're wasting the time war meeting and planning session. Nie rozumiem, dlaczego tracimy czas. Ain't nothing in the galaxy that can stop the Jump Corps. Nie ma nic w galaktyce, co może powstrzymać Jump Corpsy. <laughs> Skaczący oddział. Mamy power armory. Nie wiem, jak to szczerze przetłumaczyć. Zbroję mocy. <laughs> Znaczy pancerz wspomagany, o, tak jak w tym to było, w Falloutie. Mamy jetpacki i mamy nukesy, czyli bomby atomowe. <laughs> We've got. What else we have? <laughs> Mamy, co jeszcze takiego mamy? Jump Corps Troopers are outfitted with standard issue modular matter manipulating multi-guns as well as... Aha. <laughs> You hear the bucket of bolts. You can melt the faces strained of... No ogółem ten pan białowłosy z dziwną raną na oku krzyczy, że poradzimy sobie, mamy wszystko, co potrzebujemy, żeby zniszczyć tych obcych.
Nie wydaje mu się, żebyśmy mogli pokonać przeciwników, których nie potrafimy zrozumieć, znaczy których nie rozumiemy. Jeny, ile tego czytania. Aha, czyli on jest jakimś doktorem, który studiował właśnie ich słabe strony i był błagany przez jakąś organizację, aby to kontynuował. Chief Science Officer Tyson, Record. Okej, dobra. Ta Qualia to jest jakimś chyba typem. Tak, Hive Jump Keitan. Hive Jump. <laughs> Gra o tym, jak się HIV rozprzestrzenia. Instead you. A. Dobra, ja sobie to pominę, kurczę, bo tych ogółem chodzi o to, że strzelać musimy i tyle. Without the help, fellow. Hump, ja pierdzielę. No nie róbcie z tego gry fabularnej, proszę was. Nie, nie na takim poziomie. Lives hanging cool. Pewnie jakieś śmieszne tutaj teksty gdzieś pomijam, ale. Protect human population with the. No ogółem chodzi o to, że jest <laughs> apokalipsa jakaś na nas się zwaliła, obcy nas zaatakowali i musimy ich powstrzymać. I can spell book BQ already. Ja pierdzielę. Cold Killer. Nie wiem, jak rozwinąć ten skrót. Captain Horse. Huh. Aaaa, bla bla bla. Bli blu bla bla bla. Tak jak w jakiejś grze to było. <laughs> Tam, czekajcie, jak to mniej więcej się odbywało? Że jakoś, kurczę, się chodziło, podchodziło się do jakiegoś kolesia i on bla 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 bla. I jeszcze to było w tym. Crush your enemies. Dobra. Mam myszkę. Nie wiem czemu, a gram na padzie, więc o co chodzi? Forcing Deluxe. A tutaj mogę? Nie. Nie, też mogę w tym. Forma Troops 451. Mech offline. Traps not set. 600 ileś, a tu? 330. Dobra. To ja bym poleciał najpierw tu, ale nie wiem, czy mogę. Aha, end turn. No dobra. Player turn. O co chodzi? Czy coś tutaj wybieram? Znaczy, dobra, ja sobie coś określam na mapie, ale nie wiem, o co chodzi. To nie jest, to jest terytorium, które nie jest okupowane. Recon Occupy Node. No dobra. Nie wiem na co. Planuję sobie jakieś jakby lokacje, żeby zająć. I tutaj coś zjebałem. Pominam chyba jedną rundę. Więc kurczę, nie wiem, nie czaję. Already Hive. No dobra. End turn. I co teraz? Oni nas zaatakowali.
Victory. Ej, no to nie jest to, w co ja grałem. <laughs> Halo, Jump Hive. Never give up, never surrender. No! I teraz, kurczę, się rozumiemy. Już mamy wybór postaci. Ja pierdzielę, 10 minut nad tym spędzić, żeby jakaś fabuła, coś. Wybieram sobie ten fajny pomarańczowy kolorek. Tak samo jak na streamie, bo to ładnie wygląda po prostu. Insygnia, jakie możemy wybrać. No najlepsze jest chyba to, <laughs> jak na razie. I skin. No żadnego skina obecnie nie mamy, ale jest tutaj właśnie też możliwość personalizacji tej postaci. Tak jakbyśmy chcieli. Lock selection i to już mamy. Można też wybierać różne na przykład bronie. Nie polecam tego na początku, bo jest strasznie ciężko cokolwiek trafić. Full auto, armor piercing. Tutaj jest chyba większa szybkostrzelność, ale słabsze te pociski. To jest takie średnie. Plus tym, że przeszywają się przez armor, a to są najmocniejsze, ale strasznie wolno strzelają, więc ja tego w ogóle nie tykam, zostaję przy tych moich. Jakieś granaty mamy, one są bardzo przydatne i jeszcze jakiś Explosion on respawn. A, czyli to jest utility, jakaś umiejętność, która się dzieje właśnie po naszej śmierci. Ogółem tutaj śmierć wygląda na takiej zasadzie, że mamy plecak i cóż, jeżeli ten plecak zostanie zniszczony, to wtedy przegrywamy. A do momentu, kiedy on jeszcze jest sobie i my zginiemy, to nadal jest wszystko ok. Dobra, tylko jak się tutaj latało? Jak się tutaj latało, jak się tutaj strzelało? Tym się strzelało, tym się latało, tym się celowało. Okej, czy coś jeszcze tutaj było? Nie wiem, na który był granat. Dobra, już wiem, na który był granat. O fuck, jestem na odbijających się grzybach. Aj, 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 aj. Shit. O, w dupkę, ile tego leci na mnie. A, fuck, dobra, muszę zniszczyć to gniazdo. No i tak, tak mniej więcej wygląda ta gra. Jak dla mnie całkiem przyjemnie się w to gra. Aczkolwiek... Wow. No tak, ale aczkolwiek nie za bardzo wiedziałem na streamie, o co tutaj chodzi. I to był jedyny mój dylemat, mój problem. Bo niestety no nie było tego trybu kampanii, tak? Dobra. Musimy zniszczyć wielkiego obcego. No a teraz przygrywa nam całkiem fajna muzyka. Ej, jestem w kwasie? Tak. Nie, myślałem, że to jest kwas. No dobra, bo też coś mi gra mówiła, pamiętam, jakiś czas temu, żebym uważał właśnie na ten kwas, bo on mnie jakoś może zranić, ale o co chodzi do końca to nie wiem. Dobra, postrzelamy sobie. Fuck, to jest drzewo. Czyli ja mogę na nie wlecieć. Lol. Nie wiedziałem. Żeby się dostać do środka tutaj, na przykład, musiałbym rzucić granat, żeby tą ścianę takową zniszczyć. Zobaczcie. Tak to działa. I co jest najlepsze w tej grze? To, że jest koop. Może w koopie by to jakoś ciekawie wyglądało, ale niestety ciężko nagrać grę, którą się, kurczę, Dostaję od twórców. Nawet się jej nie zrekwestowało, więc jest taki trochę gift od nich. Ukłon w moją stronę, szczerze. <laughs> Dostałem gierkę. Ale mi się podoba w sumie tego typu właśnie produkcje indie przede wszystkim, ale bardziej mi chodzi o fakt, że takie platformówki, w których są jeszcze na przykład elementy właśnie polegające na tym, że musimy coś zniszczyć, coś tam postrzelać i są oparte na akcje, jak na przykład też Rogue Legacy, albo no, sam chociażby Isaac, czy Enter the Gungeon, tylko chociaż Enter the Gungeon platformówką nie jest, no ale polega praktycznie też na tym samym, że idziemy, wybijamy tych przeciwników i cóż, zbieramy jak najwięcej, kurczę, punkciorów. O, widzicie, właśnie zginąłem. No i teraz musimy tym plecaczkiem uciekać do momentu, aż się nie zrespawnujemy. No dobra, znaczy się nie w Enter the Gungeon, w Enter the Gungeon tych punktów nie zbieramy. Chodziło mi tylko o to, że znaczy, że w większości platformówkach, tak? A w Enter the Gungeon bardziej chodzi o samo to przejście tych poziomów. No. Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Fuck you! Jakie tutaj krabąszcze lecą. Są te... Kurczę, jak to się nazywało? Chrząszcz po prostu chyba, nie? W Gothicu. Jedyneczce. Potrawka z chrząszcza. Jeszcze pamiętam. Przynieś mi, a dostaniesz dożywotni zapas. No i co? I chodzimy, strzelamy. Jestem po prostu ciekaw, jak dalej tutaj będzie wyglądało to. Dlatego też chciałem to sobie ograć i zginąłem. Jej! A czy mogę punkty zbierać? Nie mogę niestety. Puf, dobra. Nie mogę zbierać punktów w momencie, kiedy... Dzięki, gro. Okej. Po co ja to niszczyłem? Jak tu miałem przejście. Fax! No muszę wam powiedzieć jedno. <laughs> Dziwnie się czuję. Jestem tak jakby... A, fuck. O, w dupę. Znaczy nie jestem przyzwyczajony do tego sterowania, przez co to się przekłada na mojego słabego skilla. <laughs> Ale nie martwcie się, jeszcze trochę bym pograł pewnie i rozpracuję tą gierkę. Problem w tym, że wątpię, żebyście to kupili. To znaczy się... Fuck. No dobra, to cię zniszczę tak. O, to było cudowne. <laughs> Znaczy, wątpię, żebyście to kupili w takim sensie, że wam się to przypodoba, aczkolwiek może... No nie wiem, na razie najgorsze jest to, że... O, w dupę. Najgorsze jest to, że...
Nie wiem, gdzie iść, co robić. To jest mój problem na dzień dzisiejszy. Dziękuję. Tam jest jakiś ten, skrzynia jakaś. Jakiś skrzynia, okej. Okej. Jak ja mam niby tutaj... O, nie, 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 proszę mnie zostawić. Dobra. Jak ja miałbym tutaj niby może tak? Gówno. Tak się nie da. Fuck. No nie przejdę do góry niestety. Nie mam odpowiednich chyba granatów. I nie wiem też w sumie, o co do końca chodzi. Gdzie ja mam iść? Jaki jest mój cel misji? Bo może Precyl, pominąłeś to wszystko. <laughs> Nieprawda, nie pominąłem. O nie, o nie. Proszę mnie zostawić. Pał, pał, pał. Fajna muzyka nam przygrywa, taka retro trochę. O, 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 fuck. Hop. Hop. Dobra. Shit. Tam bym mógł w sumie podejść. O nie! Granaty! Mam jeszcze jakieś? No, to był mój ostatni granat! Fuck! Nie mam więcej granatów. A chciałem przejść w lewo. No cóż. Wydaje mi się, że możemy teraz nieznacznie ucierpieć. W wyniku tego, że... O, dupę. Nie! Ej, to jest jakaś broń! A nie, to jest nasza broń, tak? To były nasze zwłoki. <laughs> Już się jarałem, że coś fajnego dostaniemy nowego. O, tu jest! Tak! Ha! Udało mi się przejść poziom. I nie wiem w sumie co dalej. Lock equipment. Tak, starting. To tylko zobaczyć, co dalej będzie, bo jeżeli sama gra polega na tym, że mam chodzić, strzelać, to ja wiem, że to będzie jeden odcinek na pewno. Ale jeżeli coś by ciekawszego się tutaj wydarzyło, no to kurczę... No nie wiem, no niektórzy może z was będą lubić tego typu produkcje. Ja osobiście... Cóż, no, nie, zginąłem, o. Osobiście zginąłem. Znaczy się, chodziło mi o to, że kurczę, to nie jest typ produkcji, który aż tak bardzo wzbudza we mnie swoją sympatię tym, żebym dalej w niego grał, tak? Bo po prostu nie umiem, no. Nie umiem i tyle, taka prawda. Więc wydaje mi się, że nie ma większego sensu, żebym się tutaj męczył, ale może wam się akurat spodoba, dlatego też chciałem wam pokazać, że jest coś takiego. Może lubicie, może nie. No idź w dół! A nie, tutaj też nic nie ma w sumie ciekawego. No i co ja mam tutaj robić? Latam se, coś tam, nie wiem. O, w dupcie. O! Jakieś gluty. Wszędzie ci obcy i tyle. Zostaw mnie. Detonacja! Yeah! Okej, tutaj na... Ej, tam jest skrzynia. Ale zarobiliście.
<laughs> Chyba jestem odcięty od reszty świata. Ale mi pad wibrował, co się dzieje? No nie, no znowu umarłem. No ale dobra. Cóż. Okej. Już przeszliśmy. Woo! Co tam jest u góry? Jakieś dziwne... Jak to się nazywało? Kurczę. A, fuck. Dobra. Nie ma sensu, żebym chyba dłużej się wypowiadał na temat tej gry. <laughs> Nie umiem w to kompletnie grać. Jestem jakimś kaleką. Takim konkretnym. A, shit. Mój plecaku, detonuj się czy coś. Dziękuję. Właśnie tym plecakiem też idzie sobie z lekka w sumie... No zajebiście po prostu. Zgiń se na tym, o, rozbij się. Boom. Znaczy tym plecakiem też idzie sobie przejścia właśnie wysadzać i przechodzić dalej. O, czemu on tak wibruje dziwnie? Nie wiem, czy tego nawet nie słyszeliście. Powiedzcie mi, gdzie mam cholera iść? Tutaj nie ma. A tutaj jest... Nie, tutaj byliśmy. O fuck. No nie. Tutaj też nie mam przejścia. A tu jest, dobra. Zostawcie mnie! No i zginąłem, dobra. Dziękuję. Najlepszy odcinek świata z jakże cudownej gry, która wymaga skilla. Mission fail. Nic się nie dowiedzieliście, bo wszystko po angielsku, wszystko pomijałem. Strzelaliśmy jak najwięcej i nie wiem, o co chodzi. Ech, coś czuję, że w koopie mogłoby być to lepsze. Aczkolwiek, jak wiecie, nie mam przyjaciół. Do widzenia państwu. <laughs> No nie wiem, no może wam się to spodoba, może nie. Chciałem tylko to przetestować, zobaczyć, jak to będzie właśnie wyglądało w kampanii, ale nic się nie zmieniło w porównaniu do tego, co grałem sobie na streamie, na jakichś arkadowych. To wygląda dokładnie tak samo, tylko że jakiś tekst, jakaś fabuła została dodana przed tym wszystkim. I właśnie ten panel tutaj polegający na tym, że coś sobie wybieramy i niszczymy i nie wiem, chyba chodzi o to, żebyśmy wszystkich tych obcych wybili, przejęli kolejny punkt i przeszli, i tak przechodzili do dalszego. Cóż, nie dla mnie, dziękuję, miło było, dziękuję za kodzik, może gra jakoś będzie komuś innemu pasowała, ale no niestety nie mi. Żegnajcie, papa, raz jeszcze.